Się inny niebieski parowóz. Muszę go szybko znaleźć.
I Felek szybko odjechał.
Szukam niebieskiego parowozu. Gdzie on może być? Diesle jadą i trąbią, śmiejąc się ze mnie.
W końcu Felek znalazł ten parowóz w maszynowni. Niebieskim parowozem był Tomek. Paliła się jego kabina. Felek włączył syrenę.
Nie martw się, Tomku! Twoje kłopoty się kończą! Ognisty Felek na ratunek!
Felek przygotował wodną armatkę. Ale woda nie poleciała. Felek zużył całą wodę wcześniej. Diesle trąbiły ze śmiechu tak długo, aż im zadrżały koła.
Wybacz mi, Tomku. Chciałem pokazać dieslom, że jestem nieustraszonym strażakiem Felkiem. I nie słuchałem, która niebieska lokomotywa się pali. A teraz nie mogę cię uratować.
Felek poczuł się strasznie, ale Tomka trzeba było uratować. Silnik Felka zawył.
Diesle, musicie mi pomóc. To wy uratujecie Tomka.
Wkrótce maszyniści z diesli uratowali Tomka. Wylali na niego wiele wiader wody i w końcu pożar w palenisku Tomka został ugaszony.
Dziękuję, Diesle.
A ja dziękuję moim pomocnikom strażakom.
Felek powoli odjechał w kierunku centrum ratunkowego wyspy Sodor. Felek uzupełnił zbiorniki wodą i znów był gotowy do akcji ratunkowej.
Czekasz, aż coś się wydarzy? <laughs> Cóż.
Felek był miły.
Tak, Dieslu, czekam.
Wtedy rozległ się dzwonek alarmowy. Kamuś krzyknął.
Pożar w lokomotywie!
Tym razem Felek zaczekał, by usłyszeć, której lokomotywie pomóc, mimo że Diesel cały czas się z niego śmiał.
To Marta w kamieniołomie!
Wtedy Felek uruchomił silnik.
Strażak Felek gotów do akcji. Ruszam na ratunek!
Później Felek ugasił pożar. Marta się cieszyła.
Strażak Felek to ja przyjadę do was raz, dwa. Ugaszę każdy pożar. Nie musicie się bać.
Jego koła zaskrzypiały ze zmartwienia.
Gruby zawiadowca prosił, żebym przypomniał każdemu o festynie. Chciał, żeby wszyscy przyszli, ale nikt nie przyszedł. Na dodatek zgubiłem zwierzęta. Gruby zawiadowca będzie zły.
Tomek ponownie zagwizdał swoim zepsutym gwizdkiem.
Tomku!
Tomek zobaczył, że farmer krzyczy i macha.
Tomku! Tomku!
Żużel i popiół! To mój gwizd wystraszył te owce. Zapewne wystraszył też inne zwierzęta. Wszyscy chcieli mi o tym powiedzieć. Jestem niemądrą lokomotywą. Powinienem zaczekać, aż naprawią mi gwizdek. Wiem, muszę teraz szybko pojechać do warsztatu.
W warsztacie Tomek zaczekał, aż naprawa gwizdka się skończy. Potem pojechał na farmę zabrać przysmaki dla zwierząt. A potem ruszył ponownie w trasę. Pies farmera skusił się na kość. Kaczki polubiły ziarno, a najlepsza krowa farmera Makula zjadła siano. W końcu wszystkie zwierzęta dotarły na wielki festyn. Owce biegały po łące, ale pies farmera zagonił je do zagrody.
A teraz muszę przypomnieć wszystkim o festynie.
Tomek ruszył w trasę dookoła wyspy.
Wielki festyn dzisiaj jest! Wyruszajcie, pośpieszcie się!
Wszyscy cieszyli się na wieść o festynie. I cieszyli się, słysząc nowy gwizdek Tomka. Tomek wrócił na miejsce festynu. Jego nowy gwizdek działał wspaniale. Na wielki festyn przyszło bardzo wielu ludzi. Gruby zawiadowca się cieszył.
Byłeś naprawdę użytecznym parowozem. Mam dla ciebie jeszcze jedno zadanie.
Tak jest!
Chciałbym, żebyś swoim nowym gwizdkiem ogłosił rozpoczęcie festynu.
Kocioł Tomka zabulgotał.
Już się robi!
I Tomek zagwizdał najgłośniej, jak umiał. Rozpoczął się wielki festyn. Wszyscy się cieszyli.
Nawet pies farmera machał ogonem. Ale śnieg nie padał, nie zerwał się wiatr i nic się nie wydarzyło. Nagle głośno wtoczył się Gabryś.
A śniegu nie widać.
Tomek był smutny.
No tak. Byłem taki niemądry. Myślałem, że dzięki śnieżnej piosence Wyspy Mgieł zacznie padać. Ale nie pada. Śniegu wcale nie widać. Na dodatek jesteśmy spóźnieni do farmera Makula. To moja wina, Gabrysiu. Przepraszam.
Gabryś sapnął. Mieszkańcy Mglistej spuścili oczy.
Nie ma chwili do stracenia. Teraz muszę być naprawdę użyteczny. Czy mi pomożesz?
Oczywiście, Tomku.
Bez czekania i patrzenia. Przed nami ciężka praca, póki nie wykonamy zadania.
Więc Tomek i Gabryś pojechali zbierać drewno.
Mamy drewno ze wzgórza. Ruszajmy więc dalej.
Potem pojechali nad morze.
Mamy drewno z nadmorza. Ruszajmy więc dalej.
W końcu Tomek i Gabryś czekali na załadunek na stacji przeładunkowej.
Drewno Jobi załadowane. Ruszaj w drogę. Jedź jak najszybciej, Gabrysiu. Farmer Makul ciągle czeka.
Gabryś puścił mnóstwo pary w tłoki i pomknął przez tunel na Sodor. Mieszkańcy Mglistej byli zakłopotani.
Przykro nam, Tomku.
O, tak.
Dlaczego? Ja...
Nagle Tomek zamilkł. Jego koła zadygotały z wrażenia.
Chyba pada. Śnieg! Dzięki byciu użytecznym teraz pada śnieg. Muszę znaleźć Gabrysia. Hurra, muszę jechać! <laughs>
Tomek dogonił Gabrysia i razem zaśpiewali śnieżną piosenkę Wyspy Mgieł.
Na wzgórze wiedź
I w spokoju tam siedź. Nad morze weź kurs.
i posiedź tam znów.
Potem wróć, jeśli chcesz.
I pojawi się śnieg.
I pojawi się śnieg.
Witajcie w naszym zimowym królestwie!
Wesołych i radosnych świąt!
Straszyć.
Masz rację, Tomku. Gabryś jest bardzo duży, a ja mały. Wielkie, hałaśliwe rzeczy wystraszają te mniejsze.
Wtedy Piotruś się zastanowił.
Zajączek i wiewiórki i ptaszek są dużo mniejsi ode mnie. Wystraszyli się.
Nagle do komina wpadł mu pomysł.
Muszę jechać. Żegnaj, Tomku.
Piotruś pojechał tą samą drogą i znów na torach zobaczył ptaszka. Ale tym razem Piotruś zahamował delikatnie. Podjechał tak cicho i powoli, jak tylko umiał.
Witaj, mały ptaszku. Przepraszam, że wcześniej robiłem taki hałas. Nie chciałem cię wystraszyć.
Ptaszek spojrzał na Piotrusia, a potem podleciał i usiadł na zderzaku.
Pojedziemy na przejażdżkę, przyjacielu?
Piotruś i ptaszek pojechali dalej. Potem Piotruś spotkał dwie wiewiórki. Znów delikatnie zahamował i podjechał tak cicho i wolno, jak tylko umiał.
Witajcie, małe wiewiórki. Przepraszam was za to, że tak hałasowałem. Nie chciałem was wystraszyć.
Wiewiórki także wskoczyły na Piotrusia.
Ruszamy!
I Piotruś, dwie wiewiórki i ptaszek ruszyli torem przez las. Potem spotkali zajączka. Zbliżyli się bardzo cicho.
Witaj, zajączku. Przepraszam, że tak bardzo hałasowałem.
Zajączek spojrzał na Piotrusia. Nagle wskoczył na jego zderzak i usiadł obok wiewiórek.
Trzymajcie się mocno!
I Piotruś, zajączek, dwie wiewiórki i ptaszek ruszyli delikatnie po torze. W Domkowie wszystkie lokomotywy szykowały się do snu.
Gdzie jest Piotruś? Już późno.
Nie hałasujcie! Już jestem!
Lokomotywy były zaskoczone.
Piotrusiu, co tu robią te zwierzęta?
Palenisko Piotrusia zaiskrzyło z dumy.
Zwierzątka to moi przyjaciele.